W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Może daleko jesteś od Niego, może zgubiłeś ścieżki Jego ślad, może w samotną ruszyłeś drogę. Pamiętaj, że Bóg ciebie zna. Nie martw się, Bóg ciebie kocha, On zawsze z tobą jest. Podnieś swój zmęczony wzrok i popatrz przed siebie. Zacznij od nowa, zacznij jeszcze raz, zacznij od nowa. Zacznij jeszcze raz, zacznij od nowa. Zacznij jeszcze raz, zacznij od nowa. Zacznij jeszcze raz. Duchu Święty, Duchu Święty, który przenikasz i znasz mnie całego, pokaż mi prawdę o moim sercu, o moim myśleniu, o moich czynach. Pokaż mi prawdę. Wiem, że potrzebuję nawrócenia, a nawrócenie to przemiana myślenia. Duchu Święty, pozwól mi w ciszy wsłuchać się w Słowo Boże, które na dziś, na ten czas daje mi Matka Kościół.
Pokazujesz mi, Panie, moc Twego słowa. Mieszkańcy Niniwy nawrócili się, słysząc proroka. Podjęli post. Posłuszeństwo Słowu Bożemu. Trudno mi, Panie, być posłusznym, przyjąć z wiarą, żyć Słowem Bożym. Ofiaruję Tobie wszystko, co dzieje się we mnie, sytuacje, w których brakuje mi wiary i posłuszeństwa, w których nie żyję zgodnie ze Słowem Bożym, lecz po swojemu. I jestem jak mieszkaniec Niniwy, zbuntowany.
Ulituj się nade mną, Boże. Daj mi poznać Twoje drogi. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według swych pouczeń. Boże i Zbawco, o mnie pamiętaj w swoim miłosierdziu. Dobry jesteś, Panie, i łaskawy. Pomóż mi być pokornym, posłusznym. Duchu Święty, tak poprowadź mnie, abym każde słowo wsłuchał i słuchał całym sobą. Każde słowo, które będzie wypowiadane w czasie Eucharystii. Tak mnie poprowadź, abym świadomie wypowiedział każde słowo. Duchu Święty, przez to rozważanie, które za chwilę rozpocznę, przygotuj mnie do w pełni świadomego przeżywania Eucharystii. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja Niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Wołamy, przyjdź. O co proszę? O zerwanie z wszelką przeciętnością i o nową gorliwość ewangeliczną. Zauważę, że przepowiadaniu dobrej nowiny od samego początku towarzyszy cierpienie i prześladowanie. Czy chcę, jak Jan, iść drogą Jezusa? Wyznam Jezusowi moje oddanie, ale także moje lęki i oporę. Czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Pomyślę, że Jezus kieruje te słowa wprost do mnie. Mój najważniejszy czas już się wypełnił. Jezus przyszedł dla mnie. Dla mnie cierpiał, umierał na krzyżu i zmartwychwstał. Ze swej strony uczynił wszystko, co mógł. Królestwo łaski jest tak blisko mnie, jak tylko jest to możliwe. Ode mnie zależy moje wieczne szczęście. Czas mojego życia jest czymś bardzo względnym wobec czasu wiecznego Królestwa. Poproszę Jezusa, aby Jego słowa nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię przeniknęły mnie i głęboko przejęły. Jakie odczucia wywołuje we mnie wezwanie do nawrócenia? Jaki powinien być mój pierwszy krok w stronę nawrócenia? Będę wpatrywał się w Piotra, Andrzeja, Jakuba i Jana. Wyobrażę sobie, jak zarzucają sieci, jak przy łodzi zajęci są pracą, która była całym ich życiem, zawsze blisko Ojca. Spotkanie z Jezusem tak głęboko ich porusza, że zostawiają wszystko i idą za Nim.
Wrócę pamięcią do osobistych spotkań z Jezusem, które przemieniły moje życie. Zapytam siebie, jaki jest obecnie poziom mojej pierwotnej miłości do Jezusa. Czy się pogłębia? Czy nie osłabł? Czy nie wracam do moich sieci, które kiedyś dla Niego zostawiłem? Będę szczerze rozmawiał z Jezusem o mojej wierności i niewierności. Zaproszę Go na nowo w moje życie. Będę prosił, aby rozbudził we mnie silne pragnienie nawrócenia i zerwania z nieuporządkowanymi przywiązaniami. Będę częściej wyznawał: chcę być wolny dla Ciebie. Chcę być wolny od wszelkich zniewoleń dla Ciebie. Chcę być wolny, Jezu, dla Ciebie. Chcę do Ciebie podobnym być. Panie Jezu, chcę do Ciebie podobnym być. Panie Jezu, naczyniem, które byś używać mógł. Chcę Do Ciebie podobnym być. Chcę do Ciebie podobnym być. Chcę do Ciebie podobnym być. Duchu Święty, przemień moje myślenie w myślenie Jezusowe. Niech myślę jak Jezus. Jak Jezus niech myślę o Bogu Ojcu. Jak Jezus niech myślę o Maryi. Jak Jezus niech myślę o Józefie. Jak Jezus niech myślę o moich bliskich. Niech to przygotowanie do Eucharystii będzie krokiem ku nawróceniu, ku zmianie myślenia. Gdy kapłan uniesie ciało Chrystusa i powie w jedności z Jezusem: bierzcie i jedzcie. Pozwól mi, Duchu Święty, ujrzeć cudowne oblicze Jezusa, wycieńczone, lecz święte. Pozwól mi, Duchu Święty, świadomie przyjąć to zaproszenie, abym brał i jadł Jego święte ciało, które może zmienić mnie od wewnątrz. Pozwól mi, Duchu Święty, ujrzeć krew Jezusa. Bierzcie i pijcie. Pozwól mi, abym brał i pił Jego krew, bym świadomie przyjmując Jego ciało w Komunii Świętej pamiętał, że to święta krew płynie w moich żyłach.
Zmień mnie, Duchu Święty, w Jezusa, mocą tej przyjętej komunii. Przemień mnie, wycisz i poukładaj. Oto Baranek Boży. Czekałeś na mnie, Panie, i ja przychodzę. Ciało Chrystusa. Czymże ja jestem, Boże, że sam Syn Boży chce żyć we mnie? Odpowiadam amen, obym odpowiedział bardzo świadomie. Amen. Pragnę, by ciało Chrystusa żyło we mnie. Rozgość się, Jezu, w sercu moim. Potraktuj je jak swój dom. Poukładaj moje życie według woli swojej. Przemień mnie w siebie. Przemień mnie w siebie, bym jak Ty stał się chlebem. Przemień mnie w siebie, bym jak Ty stał się chlebem. Pobłogosław mnie, połam, rozdaj łaknącym braciom. Pobłogosław mnie, połam, rozdaj łaknącym braciom. Chlebie najcichszy, utul mnie swym milczeniem, ukryj mnie w swojej bieli, wchłoń moją ciemność.
Mów, Panie, do serca mego to, co chcesz, bo Ty wiesz lepiej. Wiesz, co mi poradzić, wiesz, jak mnie pocieszyć, albo po prostu przytul mnie swoją miłością. A gdy otrzymam błogosławieństwo od kapłana, Jezu mój, dobroci nieskończona, miłości moje, żywy i obecny we mnie działaj, po prostu. Przemieniaj mnie i używaj według woli swojej, bym był, bym była dla innych jak Ty, cierpliwa i łagodna, prawdziwa, szczera, otwarta, pełna Twojej obecności i miłości, pełna Ciebie. Kochany bracie, kochana siostro, oby tak się stało w naszym życiu. Niech owoce tej świętej Eucharystii będą zbawienne dla nas i dla dobra dusz naszych braci i sióstr, rodzin, krewnych, sąsiadów, pracowników, wszystkich. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.